To koniec między nami naszy już. Nie zostawi już, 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 już. Nasz piękny wspomnień czas. Nadeszły lata w nas, nadeszły wspomnień już. Ja wiem coś. Nie zostawisz mnie. Nie. Na lepsze złe. Nie. Na lepsze złe. Nie. Nie chcę już cię. Nie chcę, abyś zapomniał o mnie. Nie chcę, abyś zapomniał o mnie. Nie chcę, abyś tak mnie zostawił. Nie chcę, abyś się o mnie martwił. Nie chcę, abyś mnie przezywał. Nie chcę, abyś krwił we mnie. Nie chcę, abyś zawsze mnie przezywał. Nie chcę, abyś nigdy więcej hejtował mnie. Hejtujesz mnie każdego wieczoru, gdy wychodzę z tego domu. Z podwórka słyszę już krzyk, to co to może być? Lubię nagrywać na YouTubie country piosenki też w sumie lubię. Zawsze pamiętam cię. To właśnie ja, to prawdziwa twarz. Nie możesz mnie zmienić, nie możesz mnie już zmienić. Nie możesz mnie zmienić, nie możesz mnie już zmienić. Próbowałam na lepsze, na gorsze dwa dni działać jak lekarstwo. Próbowałam cię uleczyć, ale to nie dało. Powiem ci tylko jedno, jeśli chcesz mnie zranić, powiedz mi to w twarz. Jeśli chcesz mnie zostawić, zrób to i bądź sam.